Praca, przyszłość zależy od tego, co robisz dzisiaj. Mahatma Gandhi. Oczywiście, że chciałbym mieć pracę marzeń. Chciałbym wykonywać ją z przyjemnością, widzieć w niej pasję i cieszyć się każdą chwilą spędzoną na wykonywaniu obowiązków. I do tego zarobki na pewno bardzo dobre. Tylko to nie takie proste. Pracuję po to, aby spełniać swoje potrzeby, nie dla idei, powiedziała mi kiedyś protegowana. Nie mogłem jej słowom odmówić racji, bo sam mam podobnie. Gdy ktoś mnie pyta, co robię, ciężko mi jest wytłumaczyć swoje zajęcia. Niestety, nie mogę pokazać, to jest urządzenie, które zrobiłem. Mam dobrą pracę. Bardzo dobrze płatną. Jestem w świecie, w którym chciałem być, w miejscu, które mi odpowiada. Mógłbym narzekać, że nie robię tego, co lubię. Ba, nie robię nawet tego, do czego zostałem zatrudniony. Zrób to niechętnie usłyszałem od swojej bardzo mądrej przyjaciółki, gdy wreszcie spotkałem ją na żywo. I prawda. Mogę zgodzić się na to, że robię przez jakiś czas dnia coś, czego nie lubię, dzięki czemu mam pieniądze na to, co lubię. I dzięki czemu się rozwijam. Kto wie, do czego to, co robię dziś, może mi się przydać jutro. Lub pojutrze.